Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Będę na wieki śpiewał o łasce Pana. Moimi ustami Twą wierność będę głosił przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Zawarłem przymierze z moim wybrańcem, przysiągłem mojemu słudze Dawidowi. Utrwalę jego potomstwo na wieki i tron Twój umocnię na wszystkie pokolenia. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. On będzie wołał do mnie, Tyś jest Ojcem moim, moim Bogiem, opoką mego zbawienia. Na wieki zachowam dla Niego łaskę i trwałe z Nim będzie moje przymierze. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, będą Ciebie wychwalali na wieki. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus był, Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem prawym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł Pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł Pański. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Świętej Ewangelii zbawią nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodny nasi przewielebny kaplanie, ojcze proboszczu wraz z ministrantami, naszymi dostojnymi sługami ołtarza. Bardzo ładnie dziękujemy za posługę. Też nasze chóry anielskie, drodzy bracia i siostry, parafianie, ukochani Boże dzieci. Mam nadzieję, że z Ewangelii troszkę coś usłyszeliście, zrozumieli, chociaż to w innym akcencie wschodnim czytane, ale myślę, że któreś tam słowa jakoś trafiły, zostały w uszach. Nie wiem, nie będziemy robić sprawdzianu, ale tak mniej więcej, którego ewangelisty dzisiaj czytamy. Mateusz może, a tu mają podpowiastkę. Gazeta świecąca jest, dobrze. Pięknie. A kto może powtórzyć Ewangelię? Nie, nie bardzo. A bardzo dobrze milczycie. Józef też milczał w Ewangelii. Bo ja nie mówię, żeby powtórzyć słowami. Tak? Ja kiedyś na jednych rekolekcjach pytam się, tu młodzież była, pytam się, czy wierzysz w Pana Boga? Chodzą do kościoła, spowiadają się, do komunii przystępują już któryś dzień z kolei, a to oaza, no to piętnaście dni, jak wiecie, tak na oazie są rekolekcje. No i pytam się, czy wierzysz w Boga? Tam, któryś siódmy, ósmy dzień. On mówi, no próbuję wierzyć. Ja mówię, to próbuj wstać. On wstaje. Nie, ja mu nie mówię wstawaj, popróbuj wstać. No to siedź. Ja mówię, nie siedź, tylko próbuj wstać. A jak? Ja mówię, to nie możesz próbować wierzyć. Albo wierzysz, albo nie. Jeżeli mówimy powtórz Ewangelię, to bardzo łatwo słowami powtórzyć. Tak, tylko spróbujcie życiem, to jest.
To już jest trudniej, tak? No ale Ewangelia jest dla nas. Józef, Maryja, normalnie, zwyczajni ludzie, którzy wybrani Panem Bogiem, tak pobłogosławieni łaską Bożą, że potrafili to zrobić. I my też, mając miłość do Pana Jezusa, mając taką wolę wiary, należenia do Pana Jezusa, to też możemy dać radę to zrobić. Tylko przy pomocy łaski Bożej oczywiście, tak? Na pewno też macie wiele innych swoich doświadczeń życiowych, ale tak jak właśnie Ewangelia mówi, że jest to możliwe i na pewno, tak jak jedna pani mi kiedyś mówiła, też to było święto Józefa, oblubieńca Matki Bożej, i ta Ewangelia czytana. I tak też zapytuje ludzi, czy potrafią powtórzyć to wszystko, co Maryja i Józef przeżyli. A jedna babcia mówi, a ciekawe, czy oni by powtórzyli to, co ja w życiu przeżyłam. No i oczywiście prześladowanie, cały komunizm i tak dalej. No, Pan Jezus nie żył w czasach komunistycznych, ale gorszych. Tak, i, i, i też musiał dać radę jako człowiek. I my dzisiaj, kochani, żeby tą Ewangelię bardziej zrozumieć, chcemy sobie kontynuować nasze rekolekcje, które w wszystkich tych parafiach należących do jednej wspólnoty parafialnej przychodzimy, myślimy nad tym, rozważamy. To są właśnie uczynki miłosierdzia. Uczynki miłosierdzia względem ciała i duszy. No i dzisiaj na was przypada przedostatni, szósty. Urazy chętnie darować, to jest duchowe sprawy, a według ciała chorych nawiedzać. No i zacznę od tego jakby po ludzku mniej ważnego, od ciała. Może jeden, drugi przykład, dlaczego tak. Dlaczego to jest takie ważne. Każdy z nas kto jest chory, może komuś przyszło w życiu chorować, nie wiem, tam katar mieć, czy się przeziębić, czy gdzieś tam się uderzył, ręka bolała tam z tydzień. Mniej więcej macie doświadczenie, co to znaczy być chorym. I powiem taki przykład, właśnie życiową historię. Od razu zaznaczę, że mam pozwolenie od głównych bohaterów na to, aby to mówić, bo to trzeba zaczepić konkretnych ludzi. Trzeba się troszkę przenieść na wschód, Kijów, piętnaście kilometrów Browary, parafia Matki Bożej Nieustającej Pomocy, Zakon Paulinów, gdzieś z pięć lat temu, może sześć.
Jest telefon do mnie. Ktoś dzwoni, czy to jest Kościół katolicki? Tak. My mamy prośbę, żeby babcię wyspowiadać. No bardzo chętnie. A gdzie jest? No w szpitalu. Tylko ojcze, ona już tak ledwo rozumie albo w ogóle nie rozumie. Już tak prawie, że przy śmierci. No to skąd macie telefon? A z internetu. A wcześniej? No nie wiedzieliśmy, że jest Kościół. No ale teraz wiecie, dobrze mówię, to jest łaska Boża, nie ma sprawy. Przyjeżdżajcie po mnie. Jedziemy do szpitala. Oczywiście babcia już jest mniej jak zero, ale coś tam troszkę jeszcze gdzieś tam ręką tknęła i tak dalej. Oczywiście wszystkie sakramenty i też warunkowo, i spowiedź, wiadomo, przy dzieciach, no bo tylko zadałem kilka takich pytań ogólnych, żeby jeżeli to rozumie, no to żeby sobie wzbudziła żal za grzechy. I przechodzi kilka dni, może nie cały tydzień, jest drugi raz telefon, że wołają na pogrzeb. No zrobiliśmy pogrzeb, ludziom też w parafii wytłumaczyłem, że bardzo ważne jest, aby praktykować wiarę, ale jeżeli ktoś tak zdąży na ostatnią chwilę, to po prostu rozwiązuje mi ręce, bo to jeszcze będę mówił chyba dzisiaj w następnej parafii, bo mamy tutaj zmarłych pogrzebać, ale tak wam powiem, już zaczerpnę trochę naprzód. My mamy z pogrzebem tak ustalone, że jeżeli ktoś cały czas jest w kościele, jest wierzącym, praktykującym, no to wszystkie formularze, jakie są, czytamy i odprawiamy. I w domu, i w kościele, i na cmentarzu. I robimy po prostu prezydencki pogrzeb, papieski, dla wszystkich. Ale jeżeli ktoś daleko od Boga, od wiary i my nie jesteśmy sędziami, ale żeby też ksiądz nie był kłamcą na pogrzebie, to robimy w ten sposób, że jeden punkt jakiś. Albo w domu modlitwa i wtedy ręce umyte, albo na cmentarzu poświęcamy grób i, i też zachęcamy, aby przyszli potem w któryś tam dzień na mszę świętą rodzina i odprawiamy mszę świętą już po pogrzebie bez trumny w kościele. A wykorzystujemy to tylko dlatego, żeby zrobić kerygmat, żeby powiedzieć o Panu Bogu, bo przychodzą na pogrzeb tacy, którzy nawet nie wiedzą, co to krzyż, co to obraz i gdzie, w którą stronę się drzwi otwierają do kościoła czy do cerkwi. Wtedy czytamy Ewangelię, mówimy kazanie, kilka tam modlitw, Anioł Pański, pokropimy grób i, i to jest takie z piętnaście dwadzieścia minut już po załatwieniu sprawy. No ale wiadomo, jak ktoś trafi na koniec, na ostatnią chwilę, to nam ręce rozwiązuje. I wtedy robimy wszystko według kanonów, paragrafów, jakie są. No i potem wiadomo, msza święta, pogrzeb, wieczorem trzeci telefon, już tam nie, nie patrzę, kto dzwoni, odbieram i słyszę głos znajomy naszej pani gospodyni tam z browarów, pani Luda. Oczywiście powiem szczerze, mówię po imieniu, żadnego rodu nie ma, bo w Ukrainie to chyba jeszcze tysiąc lat nie będzie, daj Boże.
I mówię, panie, ja muszę to powiedzieć jako świadectwo, czy pani mi pozwala. Nie ma sprawy, nawet powiedz, ile mam lat i gdzie mieszkam. Jest pytanie, proszę księdza, a co to za pogrzeb był? No mówi, taka i taka pani. Tak, no ja tak myślałam, bo to moja koleżanka, wie ksiądz, z jednej klatki. A to już się czajnik mi gotuje, nie? A ile się znacie? dziesięć lat minimum. No to jak dziesięć lat, to o czym wyście gadali? Pani przychodzi do kościoła, modli się, spowiada się, księdzu jeść gotuje, a koleżanka nie wiedziała, skąd jest, a co ciekawe, te dzieci i wnuki mi opowiadali, że oni są gdzieś tam z Grodna, z Białorusi, że chodzili do kościoła, gdzie święty Maksymilian Maria Kolbe spowiadał. To też jest Maksymiliusz, tak? Który? Ten czy ten? Nie ma dzisiaj. A, nie ma dzisiaj. No właśnie. No i, i zawsze babcia opowiadała, jak w Grodnie, w kościele w Franciszkanów grali organy. No a znaleźli księdza w internecie przed śmiercią. Nie, ja mówię, pani Luduczka, no jak to jest? Mówię, o czym żeście gadali? dziesięć lat. A nigdy mi do głowy nie przyszło zapytać, czy ona chodzi do kościoła, czy chce, czy coś tam. No to przecież było się pochwalić, na przykład, że Laurencjusz dużo je, nie ma pieniędzy, że cały czas mięso żre, tylko w piątek ledwo go trzyma. No nie mogłeś przynajmniej o, o mnie coś mówić. I jest pytanie, o czym żeście gadali? Że ta osoba mieszkała może piętnaście minut od kościoła i ona już nieświadomie, tak, miała szansę, żeby ksiądz przyszedł. Może ktoś jej to wyprosił, może pierwsze piątki kiedyś odprawiała, nie wiem. Ale rzeczywiście to, co jest chorych nawiedzać, nie znaczy, że tylko pójść się poplotkować. Ale czy my się tym zajmujemy w ogóle jako wierzący? I ja swoim ludziom w parafiach, tam gdzie dojeżdżam, gdzie służę, zawsze mówię, ile masz pani lat? No trzydzieści pięć. No to musisz zadbać, mówię, za, za to, jak będziesz chora. Ale to jeszcze daleko, a nie wiadomo. Mówię do żywych, mówię do zdrowych. Dlaczego? Bo jak będzie chora, to, to nie przyjdzie, nie usłyszy. Jak umrze, to już będzie po wszystkim, tak? Już po ptakach w Polsce się mówi. Tak, kochani, jest bardzo ważne. Nie wiem, czy masz piętnaście, dwadzieścia lat, trzydzieści. Trzeba o tym pamiętać. Sakrament chorych, nawiedzenie chorych, to jest wielka zasługa. Kościół też za to przypisuje cząstkowe odpusty. Jest to bardzo ważne, bo Pan Jezus też przy ostatecznym dniu nas zapyta, byłem chory, a odwiedziliście mnie albo nie odwiedziliście mnie. Tak, nawiedzać chorych. Co ciekawe, nie wiem jak to zagrać w polskim wyrażeniu, tak, samych gra słów, ale dla mnie osobiście, nawet tak patrząc, jak na ile ja znam polski język i patrząc na korzeń słowa z ukraińskiej strony, to nawiedzenie to zawsze się kojarzy z taką sakralnością, bo odwiedzić kogoś, no to pójść pogadać na herbatę i tak dalej. A nawiedzenie to może być nawiedzenie Najświętszego Sakramentu.
Nawiedzenie kościoła. Były kościoły jubileuszowe, tak, stacyjne. Było nawiedzenie świątyni. Jest tajemnica różańca, mogłaby być nazwana odwiedziny świętej Elżbiety, a jest napisane jak? Nawiedzenie. Czyli to jest ta adoracja. Nawiedzić chorego to nie znaczy, że tylko i wyłącznie przyjść do starej babci czy dziadka i przynieść kawałek chleba. Ale w tym człowieku wyobrazić sobie, może jak ktoś ma problem z wyobraźnią, trzeba zamknąć oczy, tylko żeby nie spać. Wyobrazić sobie, że to monstrancja leży w tym łóżku i w nim, i w nim, w tym człowieku jest Pan Jezus. Ja go nawiedzam, bo inaczej to jest strata czasu po ludzku. Jak jest ważne nawiedzenie. I chory to jest gwarant, gwarancja, że Pan Bóg jest w każdym człowieku, ale jeżeli wątpisz, że jest w zdrowym, w młodym, w nieposłusznym, tak, w pijaku, w bandycie, no to jak jest chory, to już nie wątpi, że tam jest Pan Jezus. Nie wiem, czy ktoś wątpi, że w chorym jest Pan Jezus. To jest gwarancja. Jeżeli szukasz gwarancji, to te dwa słowa, nawiedzenie, czyli adoracja Pana Jezusa i w chorym, bo on tam jest sto procent, dwieście pięćdziesiąt. Jest tam. I to jest nasze chrześcijaństwo. Na ile ja to pamiętam. Dla mnie, ja bym napisał starszych ludzi, nie tylko chorych, tak? Bo u nas takie w domu był zwyczaj, ja sobie to dzisiaj bardzo cenię, że myśmy po mszy świętej szli do naszej rodziny odwiedzać, a zazwyczaj ta rodzina była starsza, bo ja byłem jako najmłodszy z wszystkich pokoleń już. I myśmy szli tam do kuzynów babci, do kuzynów mamy i tak dalej. To już byli ludzie sędziwi, już na emeryturze, u nas pensjonerzy się mówi, emeryci. I myśmy ich odwiedzali. I dla mnie to było jakby druga połowa, druga seria nabożeństwa. Pierwsza to w kościele, a druga tam. Jakby tego nie było, to tak by mi się wydawało, że w niedzielę posłuchaliśmy połowy mszy świętej i na świętej świętej po prefacji wyszli z kościoła. Takie miałem uczucie, jakbyśmy na przykład kiedyś tam nie zdążyli, czy jakaś sprawa ważna była i trzeba było szybko do domu wracać. To jest bardzo ważne i to też później pomaga y, nam rozumieć świętowanie Dnia Pańskiego. Tak robili pierwsi chrześcijanie. Tak można dzisiaj robić. Zanieść komuś gromnicę, świeczki, oplatek, gazetę, nie wiem, tam ogłoszenia parafialne przypisać, na kartce zanieść, odwiedzić, tam ksiądz jakieś obrazki rozdaje, no to zanieść. To jest takie przedłożenie. Tak, szafarze kiedyś komunię roznosili w każdą niedzielę. Ci, którzy byli przypisani do takiej liturgicznej służby. I to jest właśnie niedziela. Te chorzy są wpisani w niedzielę. Wpisani w niedzielę.
I co ciekawe, jeżeli my patrzymy na Pana Jezusa, to już dzisiaj nie będziemy tych wszystkich rzeczy mówić, bo wczoraj było troszkę za krótko, to dzisiaj będzie dłużej, ale jak patrzymy, jak Pan Jezus naruszył, czy jak to powiedzieć, szabat, to On wszystkie te uczynki miłosierdzia robił. Dlatego faryzeusze szukali, żeby go zabić, bo któż to tak robi? Ten człowiek nie jest od Boga. Ślepego uzdrowił na przykład w niedzielę, no to jak to? A On wszystko to robił. Ja jako mały ministrant pamiętam taką sytuację, że w niedzielę był chrzest u nas w parafii i ksiądz nam kazał naciąć nitkę na medaliki, bo tam było kilkoro dzieci, trzeba było przygotować te medaliki, pociąć nożycami. No i przychodzi, dał nam nożyce, proszę mi to przygotować. A ja byłem zdziwiony, bo u nas w domu nigdy w życiu nikt nożyka czy nożycy do ręki nie wziął w niedzielę. Wszedłem do kościelnego i mówię, panie, ja nie wiem, co to robić. Ksiądz mi każe grzeszyć. A on mówi, ale w kościele można, nawet jakby ci kazał drzewo rąbać. A no to dobrze, no to ja, kto tam miał ze mną pomagać, to mnie nie, dzisiaj ja tylko, bo mi pozwolili grzeszyć. I ja te nitki ciągnąłem, chyba z sześć siedem medalików zrobiłem i ten. Także jeden jeszcze poprawiłem, bo był za mały, to żeby się dziecko nie udusiło, to nową nitkę i tak, to można robić w szabat. I jeżeli chodzi o chorych, to jest też warunek posługi Panu Bogu. To tak troszkę dłużej, krócej, urazy chętnie darować. Czy ktoś z Was wie, co znaczy prezent, podarunek? Na pewno wiecie, tak? Prezent. Istota prezentu. Na przykład słowo znak, to tak, żeby, jak moja mama mówi, jak chcesz mówić o obrazach, to mów o arbuzach, to lepiej zrozumieją. Słowo znak to znaczy, że on ma być widoczny, jednoznaczny. No w Ukrainie jeszcze do dzisiaj można spotkać, jak te znaki chowają gdzieś tam w drzewach, w chaszczach, gdzieś tam zamiast sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt przekręcony do góry nogami, żeby tylko policja mogła złapać. Robią wszystko, żeby on był niewidoczny, był wieloznaczny. Ale znak ma istotę taką, że ma być jednoznaczny i ma być widoczny. Chrześcijanin powinien być takim znakiem. I teraz, jeżeli podarunek, on ma też swoją istotę, charakterystykę, tak? Żeby coś było prezentem. Co ono ma w sobie mieć? No można długo was trzymać, powiem tylko jedną czy drugą rzecz. To ma być podarowane, dane, czyli ja daję komuś, to jest moje, nie że ukradłem i oddałem, tylko moje, osobiste, czyli w tym ma być ofiara, w tym ma być jakaś rezygnacja, w tym ma być yy, na przykład, bo jest, o, wyrzeczenie na przykład, tak?
To jest dar. Pan Jezus też mówi, jeżeli przyniesiesz swój dar przed ołtarz, pamiętacie te słowa, a przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciw tobie, nie że ty masz przeciwko bratu, ale brat ma przeciw tobie, tak? Przychodzę do kościoła i, i nagle, nie wiem, tutaj nasze piewcze poczajewskie prawosławne się obrazili na mnie, że ja powiedziałem, czemu nie śpiewają, tylko telewizor śpiewa, nie? No i już obrażona na mnie, powiedzmy. Ale ja sobie przypomniałem, że ja się na nią nie obrażam, tak? Tylko ona na mnie, ale ja idę i mówię, przepraszam, bo, bo ty mi krzywdę robisz, ja tobie nie. Na przykład. Pan Jezus mówi, pójdź, zanim ten dar złożysz. Czyli dar ma być czysty, bez niczego, bez jakichś tam ogonów, nie wiadomo jakich doczepionych. I teraz, jeżeli urazę chętnie darować, to jak ja mogę wziąć urazę i komuś podarować? To już nie jest logika, prawda? Żadna. A jeżeli jest napisane urazę darować, to dar ma też do siebie to, że ty możesz zabierać. Dziecko się bawi zapałkami, ty przychodzisz, mu zabierasz. Czyli sprezentowałeś mu zapałki. Dlaczego? Bo mu się później przyda. Jak wyrośnie, to sobie herbatę zrobi, zapali gaz i zrobi herbatę. Ale z boku to wygląda, że mu ukradłeś. Dar również ma to do siebie, że zabierasz komuś. Bóg ci daruje łaskę, daruje czas, daruje ci zdrowie, a ty przychodzisz do kościoła, jest zimno, zdrowie tracisz. Jest dobry film, ty czas tracisz. Tak? A mówisz, że Pan Bóg ci to daruje, On ci to zabiera. Jeżeli uraza podarowana, to znaczy zwalniasz drugiego człowieka nawet, nawet z odpowiedzialności, bo do tej pory, dopóki mu nie przebaczysz, to on zawsze jest odpowiedzialny za to, co zrobił. Ale darujesz, to jest taki odpust zupełny. Wiadomo, moraliści by powiedzieli, że on do końca ma to w sobie, to jest jego historia, ale, ale ty mu przebaczasz. Tak? Tak jak w tej historii, gdzie przyszedł do swego pana jego sługa i był mu winien tam ileś tam pszenicy, oliwy i tak dalej. Ten mu darował. Ale on wyszedł i swojemu drugiemu pomocnikowi nie podarował. I przyjaciele się zbuntowali, poszli do tego naczelnika, mówią, słuchaj panie, on tak nie zrobi. Ten go z powrotem wzywa i mu nie daruje. Tak, wiecie, jest taka Ewangelia. Tak, tutaj chętnie darować, chętnie, bo to jest radosnego dawcę Bóg miluje, też są takie słowa. Chętnie, czyli nieprzymusowo. Ja chcę to zrobić. Nikt mnie nie zmusza. Nikt mnie nie, nie upiera tak, że ja nie mam wyjścia innego. Chętnie, chcę to robić. Czyli w tym jest wola. W tym jest nawet pragnienie. Tak, pragnienie. I dlatego dzisiaj, kiedy my słuchamy tej Ewangelii, Jak święty Józef stoi pod takim, powiem specjalnie, pod wyborem, tak jakby pod słupem, pod parasolem, pod dachem, pod wyborem. Ten wybór jest nad nim. Za wysoki, nieosiągalny. I jak człowiek nie może podskoczyć do góry, bo już nie da rady. Ja na przykład do żarówki nie podskoczę. No to wtedy najlepiej się położyć. Jeszcze niżej upaść. I on się położył i zasnął. Tak? I tutaj Duch Święty go natchnął, przyszedł anioł od Pana Boga i mówi: weź Maryję do siebie. I jak był już najniżej, to dosięgnął to, co było ponad nim, ponad głową. I ten wybór zrobił. Dlatego, kochani, jest w tym wszystkim bardzo ważna jedna rzecz. Jeżeli nie potrafimy swoją siłą, swoją mocą, swoim rozumem, talentami i tak dalej, nie umiemy czegoś zrobić, nie potrafimy z tymi chorymi poradzić, nie potrafimy darować chętnie urazy, to trzeba się upokorzyć i Pan Bóg to zrobi. Trzeba poprosić, ale w pokorze jest zawsze świadomość. Nie mogę, dlatego proszę, tak jak dziecko. Ono ma świadomość, że nie zarabia, nie ma pieniędzy, nie ma swojego biznesu i tak dalej. Przychodzi do taty czy mamy, daj mi dwa złote do szkoły na bułeczkę. Prosi, bo ma pokorę, bo wie, że samo jest niezaradne. I wtedy otrzymuje. A jeżeli przyjdzie, wiesz tato, co ja już mam tam nazbierane z kolendy jeszcze, ale dołóż mi jeszcze tu półtora złoty, nie? Bo już pięćdziesiąt mam, no to tato mówi, to ci wystarczy na bułkę. Jesteś geroj, to proszę bardzo, zaradzisz sobie. Tak? Świadomość mojej niedolegliwości. I dlatego, żeby zrobić te uczynki miłosierdzia, trzeba pozwolić, aby Bóg się zmiłosierdził, czy tam, nie wiem, zlitował nad nami, tak? To jest bardzo ważne. Aby Bóg okazał miłosierdzie. Wtedy my e, przez to miłosierdzie więcej uczynimy. I taka ostatnia myśl. Pan Jezus zapytał w domie Szymona, zadał takie pytanie. Kiedy odpuścił grzechy dla tej kobiety, która włosami umyła nogi Panu Jezusowi, powiedział, tam taki jest przypowieść, nie, że ten był winien, ten był więcej, ten mniej, darował wszystkim, kto więcej kocha. I wtedy była odpowiedź, pamiętacie jaka? Ten, któremu więcej podarowano, odpuszczono. O, jeżeli my sobie uświadomimy, ile nam odpuszczono, to te wszystkie, wiecie, tutaj powiedzmy katechizmy, jakie tylko są wypisane, to już naprawdę mały procent, to się da radę zrobić. Jeżeli uświadomimy, ile Pan Bóg dla nas zrobił. Także niech Bóg nam dzisiaj przez świętego Józefa pomaga być takimi dobrymi, uczynnymi i najpierw przyjąć to miłosierdzie od Boga, a potem to miłosierdzie świadczyć naszym bliźnim. Amen. Bóg zapłać za uwagę.